Dziesięć przykazań z <laughs> szczęśliwego życia. Czy coś wymyśliłem nowego? Nie. Chciałbym odkurzyć albo się przyjrzeć ciekawym dziesięciu przykazaniom, które mamy w Biblii. A nie uciekajcie szybko, bo chcę wam pokazać a, nietypowe spojrzenie na te przykazania i myślę, że niektóre punkty mogą was zaskoczyć. A więc jeśli mamy tych dziesięć przykazań, to, to ile z nich w ogóle pamiętacie? Na pewno ktoś wymieni: nie zabijaj, nie kradnij, nie cudzołóż, a nie mów fałszywego świadectwa, czyli nie, nie kłamuj. I to jest cztery, a gdzie jest pięć, sześć? Moi drodzy, ale z tych kilku, które wymieniłem, podstawowych tak zwanych, jeśli ja nie zabijam kogoś, to już jest okej i fajnie. <laughs> No tak, ja nie idę do więzienia, nie jestem ścigany prawem, nie mam wyrzutów sumienia, jakichś moralnych problemów. No ale chodzi o coś więcej, że jeśli ja mam nie zabijać innych ludzi, ale też i siebie, to dotyczy to trybu życia, który prowadzę. Oczywiście powinienem odsunąć się od rzeczy, które mnie zabijają, no więc nie, no nie palę papierosów, nie szkodzę swojemu zdrowiu. Ale to wszystko mało. Raczej chodzi też o to w tym przykazaniu, że rozumiemy, na czym polega wola Boga, że jeśli On chce, żebyśmy nie zabijali, to Jego też wolą jest, abyśmy działali w tym, co sprzyja życiu i zdrowiu. A więc nie chodzi tylko o to, żeby zostawić na przykład palenie, ale o to chodzi, żeby robić coś dla naszego zdrowia. A więc sport, dieta. Mamy kochać życie i cenić życie i rozmnażać się. Jeśli mamy nie zabijać, to mamy też tu z tej strony, drugiej strony, jeśli popatrzymy, mamy tworzyć życie. A więc mieć rodzinę, tworzyć związki małżeńskie, rodzić dzieci, wychowywać, dbać o to życie tych dzieci i o życie własne, dobrze się odżywiać i tak dalej. To jest te inne spojrzenie na dziesięć przykazań. Mamy nie tylko czegoś nie robić, ale mamy też coś robić, bo to na, nie na tym polega e, sens naszego życia, że nie robimy złych rzeczy. Niektórzy mówią, a ja jestem w porządku, ja nie, nie, niczego złego nie robię. No nie na tym polega nasze życie, abyśmy siedzieli i nic nie robili. Chodzi też o to, abyśmy do czegoś dążyli i, i coś robili e, w życiu i dopiero wtedy będzie to pozytywnie na nas wpływało. Zobaczcie, jeśli tak spojrzymy na to przykazanie, no to to jest faktyczne, faktycznie punkt, który pozytywnie wpływa na radość w naszym życiu. Rodzina, dbanie o zdrowie, o dzieci, dbanie o swoje życie. A jeśli weźmiemy punkt nie kradnij, to o co chodzi? Jeśli mamy komuś czegoś nie ukraść, to, to możemy, jeśli pójdziemy w tym drugim kierunku, komuś coś dać.
A więc chodzi o pracę społeczną, o taką bezinteresowną działalność na rzecz drugich ludzi. I ci, którzy uczestniczą, uczestniczą w jakiejś pracy społecznej, robią coś dla dobra otoczenia, drugich ludzi bezinteresownie, to wiedzą, jaką można czerpać z tego satysfakcję. Jak to jest przyjemnie, kiedy zrobimy komuś niespodziankę, jakiś prezent komuś damy i ten ktoś nie wie nawet, od kogo to dostał. Jest to bardzo przyjemne uczucie, a więc takie spojrzenie, że nie tylko czegoś nie robimy, nie kradniemy, ale mamy zastanowić się nad tym, jak powinniśmy działać w związku z tym przykazaniem nie kradnij. Powinniśmy też dawać coś innym ludziom. Po prostu dawać. A teraz y, przykazanie mieliśmy jakie? Nie cudzołóż, a więc nie współżyję seksualnie z, e, z kimś, jeśli jestem żonaty z kimś innym niż moja żona. W związku z tym z tej drugiej strony mam współżyć seksualnie ze swoją żoną. Jeśli nie współżyję z innymi kobietami, to współżyję ze swoją żoną. I to jest przykazaniem Boga. Bóg chce, abyśmy czerpali satysfakcję z tej sfery życia w małżeństwie. A teraz nie mów fałszywego świadectwa, więc nie kłam. A więc nie tylko nie oszukujemy innych, nie, nie kłamiemy, ale chodzi o to mówienie prawdy. Nie oszukujemy też innych i siebie. Musimy być uczciwi wobec siebie, wobec własnych potrzeb, wobec tego, co się dzieje. Nie gramy gry aktorskiej, jeśli chyba, że pracujemy w teatrze. A więc jesteśmy prawdziwi w relacjach z innymi ludźmi. Jeśli coś się z nami dzieje, ktoś pyta, jak, jak się czujesz, mówimy wszystko dobrze, a w środku jesteśmy smutni, jakiś problem przeżywamy. Bądźmy prawdziwi, uczciwi wobec siebie. Nie kłammy, że wszystko jest. Nie chodzi o narzekanie, użalanie się nad sobą, ale na uczciwość wobec siebie, prawdomówność, jeśli chodzi o nasze poglądy, w to, co wierzymy, czego się trzymamy, co jest dla nas ważne, bez względu na to, jak reagują inni ludzie. I zobaczcie, że, że takie zalecenia są naprawdę zaleceniami, które sprawiają, że my będziemy czuć się no, szczęśliwi w życiu. A ten jeszcze jeden punkt, ja bym chciał zwrócić waszą uwagę na to, e, ostatnia z dziesięciu, e, ostatnia, e, ostatnie przykazanie z dziesięciu, nie pożądaj żony, nie pożądaj tam domu bliźniego swego, konia, osła, nie pożądaj samochodu i tak dalej. Nie pożądaj tego życia, które prowadzi twój sąsiad w internecie. Nie rozkoszuj się i nie zazdrość temu, co posiadają inni. No tak mniej więcej to brzmi, a mam tego nie robić. A w związku z tym, co mamy robić? Mamy pożądać to, pragnąć to, co do nas należy. I to jest naprawdę ciekawe zalecenie, bo wtedy jesteśmy szczęśliwi, kiedy cenimy, cieszymy się tym, co posiadamy.
Ja jestem szczęśliwy, bo mam wszystko to, czego pragnę. Ja pragnę tego, co posiadam. Pragnę własnej żony, a nie innej, tak? Ja, ja chcę, żeby ona była ze mną, ja kocham ją, ja chcę, żeby ona była w moim domu. Ja, podoba mi się moje mieszkanie, nie ma lepszego. Podoba mi się mój samochód, jest najlepszy na świecie, jest mój. Ja chcę mieć ten samochód jutro i pojutrze. Dopóki, a czy to znaczy, że innego nie mam nie mieć? Może jakieś wymarzone auto, wymarzona praca, jakiś tam sukces zawodowy, jakiś tam zarobiony milion. Oczywiście, możesz tego pragnąć, jeśli to są twoje cele, twoje marzenia. Ważne, żeby to nie było cudze. Dlatego dobrze jest się zastanowić, co jest e, moim marzeniem, moim, e, co jest moją drogą, do której mam dążyć, jaki ja mam cel osiągnąć. I chodzi o to, abyśmy dążyli do własnych celów, pragnęli osiągnięcia tych i marzyli o tych naszych osobistych osiągnięciach, które są moje, nie inne. Rozumiecie, że to polega na tym, abyśmy mieli coś takiego jak pragnienie i, i, i pożądanie czegoś, ale żeby to było zrobione z wdzięcznością, z docenianiem tego, co sami posiadamy. I to jest naprawdę głęboka myśl, uważam, w tych dziesięciu przykazaniach, te ostatnie przykazanie, które mówi o tym, że te przykazania nie są od ludzi. Te dziesięć przykazań nie mógł człowiek wymyślić. Wiecie, czemu one nie są od człowieka? Bo wszystkie przepisy prawa na całym świecie, a tam to też było, tych dziesięć przykazań to było, to było prawo dla tego narodu dane. I wiele oczywiście nam narodów mówiło, że ma prawo od Boga, ale we wszystkich innych prawach na całym świecie i w historii były takie prawa, które rząd może egzekwować przestrzegania, więc jeśli ktoś naruszył tam, zabił, to trzeba go ukarać. Rozumiecie? Jeśli ktoś złamał te przykazanie, to trzeba go ukarać za to. I to było widoczne, a więc a jeśli chodzi o dziesiąte przykazanie z dziesięciu, to jest, tego nie mogą ludzie ocenić, tego nie mogą zauważyć, czy ktoś czegoś pożąda, czy nie. To jest jedyne właśnie takie prawo z tych dziesięciu, które potwierdza, że ono pochodzi, te, te prawa pochodzą nie od człowieka, od Boga, bo tylko Bóg widzi, co jest w sercu i może za to kogoś ukarać i tak dalej. A więc to potwierdza, że tych dziesięć przykazań nie wymyślili ludzie. Nie byłoby tego dziesiątego tam. Nie wiem, czy zrozumieliście to, tą myśl, którą chciałem przekazać. Ale to dziesiąte potwierdza, że to są przykazania od Boga. I ono jest bardzo ważne. Bóg chce, abyśmy mieli pragnienia, byli wdzięczni, cenili to, co posiadamy. To są naprawdę, wszystkie te przykazania są kluczem do szczęśliwego życia. A czy pamiętacie pierwsze, drugie? Jaka jest ich treść? Co o nich myślicie? Jak one wpływają na nasze szczęśliwe życie?